Ale hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. I dzisiaj zaczynamy chyba już przedostatnią misję w Call of Duty Black Ops 2. Także tak widzowie, wy subskrybujcie kanał i bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje kanały. I widzowie, my zaczynamy sobie misję. Znaczy w ogóle widzowie, nie powiedziałem, jakie macie zasubskrybować kanały. Subskrybujcie kanał Testerzy, Mati i Seba, Julianson i Pączek FN. Także tak widzowie, ale widzowie mamy, ale widzowie misję mamy. Dobra. Jo. Ja. Cię. Wow. Także tak widzowie, my skaczemy czy nie? <clears throat> No widzowie chyba tak. Ej, ale to nasze helikoptery? Chyba nie. No, skaczemy! Ja. Ja. Jo. Ale widzowie misja! Jak to wygląda? Jak tak lecicie, nie? Dobra, ja widzę naszych. <clears throat> Dobra. Dobra. Już widzę, prawie jesteśmy na ziemi. Ej, no widzę, co ja mam zrobić, no? Tu się nie da nic zrobić, nie? A da się, dobra, mogę się ruszać, nie? Dobra. Dobra, mamy to widzowie chyba. Tak. Lecimy. Lecieliśmy sobie już na dół. Wow. Jest, jesteśmy widzowie. Ej, widzowie, to nie jest tu. Nie gadajcie, że widzowie to jest tu. Nie, dobra, nie, to chyba nie jest tu. <clears throat> Nie wiem, widzowie.
Wow. Walczymy, widzowie, chyba w Indiach, nie? Uuu! Ej, a mogę mu dać? Bolało? Czy nie? A, nie bolało. Ale widzowie, snajpa. Zarąbiste. Uuu. O fuck, musimy to rozwalić, nie? Nie. Ej, gdzie on jest niby? A. Dobra, elo. Wow. Ej, no widzowie, ja nic nie widziałem, kurde, nie mogli zrobić tak, że kurde widzicie coś? A nie? Widzowie, bo to jest trochę dziwaczne. Nie wiem, widzowie, jak my w ogóle mamy rozwalić takie. Uuu! Ale dostał snajper. Ilu? Ale dostał od tyłu. Wow. Tego. Dobra, po nogach go strzeliliśmy, ale strzeliliśmy przynajmniej. Wtedy musimy się tam dostać, nie? Musimy ich załatwić. Każdego. Te drony walone. No i kurde, no i co to jest? No i widzowie, ja nic nie widzę, nie? No i widzowie, kurde, nic nie widzę tutaj, no. Widzowie, ja widzę rozmazane, kurde, tło, nie? Dobra, a widzowie, tu mamy checkpoint. Ej, to dobrze, widzowie. Dobra. No i widzowie... Aha, dobra, teraz auto. No to... <laughs> Tak się wkurzam, widzowie. Kurde. Dobra, elo. Musimy sobie szybko tu iść, nie? Oła! No i widzowie, ten, zapomniałem o tym. No i widzowie, co to jest? Co to jest, widzu? Nie wiem, widzowie, jak my mamy to zrobić, nie? No i widzowie, kurde, skąd my dostajemy takie, kurde, nie wiem, takie dziwaczne. No aha, no i widzowie, drony, kurde, mają takie coś! Co to jest, no? Frajerzy dęci, no. Kurde. Nie możemy tak, widzowie.
Dobra. Coś się udało. No i skąd, widzowie, skąd? Oni odżyli czy co, no? Co to jest, no kurde. Nie wiem, widzowie, ten frajer mnie wkurza, bo ja się muszę zatrzymywać tylko, kurde, po to, żeby ten frajer był. No i co to jest, no? Widzowie, my to nie zrobimy. Bo kurde, musimy frajerstwo jakieś zniszczyć, co to jest, no? No bo to we mnie, kurde, wali cały czas, no. To gówno, które ma aimbota jakiegoś. No elo, no i niszcz się, frajerze, no. Kurde, nic. No i da się to w ogóle zniszczyć? Czy gówno się da jak zwykle? No, no. To przynajmniej to. Elo. O, widzowie, sorry, że tak się wkurzałem, ale już na serio to jest takie wkurzające. O. Dobra. Jest, udało się. No i frajerze już, nara. Kurde. No i skąd? Skąd? No kurde, stamtąd chłop wali RPG, no. No ja nie wytrzymam z nimi! Co to jest? Zajebiście, widzowie. No, to frajera już rozwaliliśmy na szczęście. No ale kurde, ten spadochroniarz pieprzony. No i jeszcze tam chłop RPG mi wali, kurde. No i co jeszcze, no? Dobra, widzowie, to trochę... No spadaj, frajerze, tu, ty. No i to oni. No, frajerze, dobra, snajpę macie, nie? Ten dostał. No i spadaj, frajerze. Dobra. Lecimy już, widzowie. Ale nie ma, nie ma, nie ma. Jest! Jest! Udało się, widzowie, przejść nam wreszcie. Sorry, widzowie, za wkurzanie się. Nie chciałem tak, ale trochę czasami nie panuję nad nerwami, jak widać. Dobra, elo. Ciebie już mamy. <clears throat> Dobra.
Dobra. Ej, ej! Krwawi. Chyba. A, tam nie krwawi. Uuu, ale żeś został nieźle. Dobra. To, uuu, mamy low ammo. No wiedziałem, widzowie, nie? Musimy się zamienić. No i... Co to jest? Co to jest? Widzę, musimy się wrócić na sam początek. Nie mamy czym. O, jest. Widzowie, nie dość, że broń, to jeszcze... A, my tu. A, dobra, widzowie, to nie wkurzajmy się. Spoko. Widzowie, pójdziemy na sam początek na chwilkę, no i sorry, widzowie. Przepraszam bardzo. Kurde, no i ile jest? No. Bo muszę tą rakietnicę wziąć. Gdzie ona była? Ona gdzieś była. Tu. Ale nie mamy ammo, low ammo. Gdzie ona? Mamy ją? Widzowie, nie ma tej rakietnicy. No nie, widzowie, nie gadajcie. Nie gadajcie. Proszę. Uuu! Mordo, co ty tak lewitujesz? Ju. Nieźle. Dobra. Aj, aj, widzowie, sorry za błąkanie się cały czas, ale... Dobra. Lecimy. Dobra. Jest, dobra, mamy ich. Mamy ich, ale... No to frajerstwo tu jeździ, no ja nie wytrzymam. Jest tu gdzieś RPG? Tylko RPG-a potrzebuję, czy to takie wymagające? No i dwóch ich jest! No. To już widzowie nie wiem, co mam zrobić. Chyba że teraz znajdę RPG jakiegoś. Ale widzowie, mam plan. Tędy i tędy. Tu i tu oczyścimy. No i udało się, widzowie. Nie czyszcząc tych frajerów. Dobra. Ju. Wow. Już, spoko. Gdzie wy? Co ty do mnie tak? O, to sobie wezmę. O, to jest, widzowie, dobre, nie? Dobra. No nie gadajcie, widzowie, że oni mają, każdy ma inne broń, nie? Dobra.
Nic nie widzę. Stoję w miejscu. O. Wow. Odpalił nam się prezydent jakiś. Wow. Mordo. Elo. O, nasz zginął, fuck. Kurde, jakbym sekundę wcześniej ich wyeliminował, nie? Dobra. Dobra. O, fuck, ile ich jest tu? Loamu. Jest, dobra, mamy coś, widzę, nie wiem. Co to? Aj, jeny. Sorry, widzowie, jeny, ta misja jest gówniana. O, ogłaszam, że ta misja mogli lepszą zrobić, widzowie. No, furorę mogli lepszą zrobić, nie? Kurde, to jest bez sensu misja, nie? Gdzie oni? Wow! Aha, no tak, musimy wyeliminować. Te. Elo? To już wyeliminowane? Nie! Dobra. Ej, to jest dobre. Ty, nie wiedziałem, że to takie dobre jest. Dobra, widzowie, nie zmieniamy sobie. Łe. Ile widzowie my broni już tu przetestowaliśmy? Wow, wow! Nie, widziałem go kątem oka. Wow. Dobra. Halo? Nie będziecie, kurde. Nie wiem, widzowie, co się tu im odpaliło, że kurde, oni się tacy dobrzy zrobili. Wow, jeszcze te. No ile te drony mają tyle, kurde. Jakieś dziwne te drony, nie? Dobra.
No i tyły, no. Widzowie, oni umią nie robić tyłów? Nie wiem, ja bym zadzwonił, kurde, nie wiem, do nich, kurde, i powiedziałbym, nie. Ale to trochę głupie by było. Dobra. Tu czyścimy. Dobra, czyścimy piętro po piętrze. Te piętro oczyszczone, te też. A no, te drony. Te drony pieprzone! O. Dobra. Ej, co jest no... No i oni się znikąd biorą, nie? Dobra. Oczyścimy sobie tutaj, nie? Oni tu tak wkurzają. Dobra, chodźmy. <clears throat> A. Aha, oni jeszcze z góry nas bili. A to nasi. Nie! Nie gin, mordo, wariacie. <laughs> Dobra, lecimy, widzowie. Dobra. Dobra. O, jak to jest, widzowie, możliwe? O fuck, to oni weszli? Nie, to my. Dobra. Dobra. Ja. Ale widzę misja, ale nudna i gówniana. Dobra. Ajaj, widzowie. Co my mamy z nim zrobić? <clears throat> Dobra. Dobra. I tyle, widzowie. Ale misja jeszcze trwa, nie? To Woods? Nie, mordo.
Ja. Widzowie, sorry, że taki jestem dzisiaj. Elo. Halo? Elo, dead. Ktoś tyły robi? Chłop tyły? No wiedziałem. Wow. Uuu. Ja. Nie, to mój był. No czemu mi dopiero teraz pokaże, że to moi są na przykład? A nie. Ej, widzowie, to jest dobre. Bo mam do tego tyle amunicji. Dobra, przeładowujemy. Halo. Wow, jeszcze on, jeszcze on. Dobra. Sobie idziemy sobie. Muszę się poprawić w ogóle na krześle. Dobra. Dobra, tych mamy. Każdy dead. Ej, co? Ej, to jest dziwne. Ej, aha. Jak widzowie oni tak przelewitowali, nie? Tak troszkę. Dobra. Dobra. Jeszcze raz widzowie musimy sobie iść. No i tu dednęliśmy, nie? Gdzieś tu dednęliśmy. Dobra. A nie da się, widzowie. Da się, widzowie, ich zabić z noża. To czemu jak widzowie ja wcześniej, kurde, próbowałem, to nic nie było, nie? Aha, ostry.
Dobra. Tędy, widzowie, sobie idziemy. A nie, jednak nie tędy. To którędy? Tędy? Nie tędy. No dawaj no. Mordo. Ja. Dobra. Ej, oni to otworzyli. A nie, to nie to. Aha. Ej, to tędy. Aha, no ta. <clears throat> Otwarte. Dobra, widzę, mamy ich, nie? Dobra. Wow! Co się, widzę, tu dzieje? Yeah. To on! Widzowie, to jest on! Oh fuck. I to jest chyba koniec tej kampanii, nie?
Fajny telefon do mnie,
Wow!
bo ojciec nie wie, o co chodzi, no.
Co jest, widzowie?
No. Tak.
Dobra. Chodź. Znaczy no, w sensie, że chodź w takim sensie, że nie tak widzę pomiłuj, tylko to kurde, musi oczywiście
A to wyślij ostatnio, to nie się.
być coś, nie?
Ja wziąłem kontakt z
<clears throat> Wow.
Tak, no. Nie wiem, to się głowy.
Dobra. Dobra. Ja. Ajaj.
Dobra. Ja, to jest ten Menendez, to jest ten, który widzowie chcieliśmy schwytać, nie? Ej, dobra, widzowie, jednak chyba misja nie jest gówniana taka. Ja. Także tak, widzowie. I to już, widzowie, koniec Call of Duty Black Ops 2? Ja myślałem, widzowie, że jeszcze jedna misja będzie. No to widzowie. Także tak. Widzowie, niestety to już jest koniec. Nie ma już Call of Duty Black Ops 2. Także pożegnajmy to bardzo hojnie. Także tak, widzowie. Bardzo lubiłem z wami przechodzić to Call of Duty. Widzowie, wiem, że się wkurzałem, ale widzowie, przeszło mi to. Także tak, widzowie, no. Bardzo dziękuję, że obejrzeliście ze mną całe Call of Duty. No i widzowie, co? No, widzimy się w kolejnych częściach, no. Także tak. Subskrybuj się kanał, Testerzy Mati, Seba, Julianson i Pączek FN. No i widzowie, tak, no. Także niestety to już, widzowie, jest koniec całego Call of Duty, nie? Także widzowie, to już chyba jest koniec. Tak, widzowie, cała kampania ukończona, dlatego widzowie, wy subskrybujcie kanał. Ja, widzowie, nie jestem zadowolony. No i tak, widzowie, widzimy się w kolejnych częściach.